Cześć, cześć! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite'a, ale tym razem to nie ja będę grać, bo dała się namówić, słuchajcie, Karina, żeby zagrać.
Cześć!
No więc dzisiaj zobaczymy zmagania Kariny. To ja się już tutaj chowam w cień, może coś trochę wtrącę, ale tutaj jest teraz gra Kariny. Powodzenia!
Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszej grze. Już sobie ją odpalamy. No dałam się namówić, Michał rację, dałam się namówić na zagranie dzisiaj w Fortnite. Zobaczymy, co to będzie, jak mi pójdzie. Zachęcam Was jeszcze, zanim zacznę grać, do subskrybowania kanału MichuGra, do zostawienia łapeczek w górę. Cóż mogę więcej powiedzieć? Czekamy na grę. O, już się łączy, już się łączy. Ale emocje. Ale jestem podekscytowana.
No, słuchajcie, zobaczymy, jak ten debiut tutaj Kariny wyjdzie. No, ja obstawiam królewskie zwycięstwo. Nie wiem, może piszcie w komentarzach, jak wy obstawiacie. A ty, na ile się czujesz?
Ja? Ja to bym chciała być w pierwszej 60. Chociaż.
Wbrew pozorom to wcale nie byłby zły wynik.
Kiedyś ktoś powiedział, mierz wysoko. Staram się mierzyć wysoko. Dobrze, poćwiczmy, potrenujmy. No to będę miała pana z misiakiem na plecach. O, dziękujemy kierowcy busa. Podziękowaliśmy. Ja sobie pójdę totalnie losowo po mapie. A, podoba mi się tutaj czerwona planeta, to wyskoczymy sobie tutaj. I może zaczniemy od tamtego dużego zamku. Tym strażnikiem jak anioł. Patrz, to tylko kamienny strażnik. Myślę, że wylądujemy na dachu. Zaczniemy trochę szybciej dzięki temu. O, zaczynamy na górze ogień. No to siup. Dobra, dostajemy się najpierw do środka. Hop. Jesteśmy w środku. O, tu, o, jest skrzynka. Ekstra. Może będziemy mieli coś przydatnego. Tak, nawet przydatne rzeczy, dobra. Znowu musimy sobie podciąć trochę skrzydła. Weźmy może tą broń. Bo nas już ktoś tu zaskoczył. Jest i szansa na to, że ktoś nas tutaj już zaskoczy. Wyskakiwali znowu.
To był nasz cień, prawda? O, tu jakaś fajna broń. O, nie taka sama. No dobrze, dobrze. Możemy grać dalej, gramy. Poszukajmy sobie jakiegoś auta. Tam widzę na mapie. O, patrzcie, patrzcie. Może trafię. Albo nie.
Ale trafiony jest.
A trafiony jest. O, dobra, okej. Mamy to! Pierwsza likwidacja! Słuchajcie, nie sądziłam, że tak dobrze mi pójdzie.
No gratulacje jak na pierwszy raz.
Że tak szybko.
Naprawdę ładnie.
Nie spodziewałam się, naprawdę. Naprawdę nie spodziewałam się. Dobrze, biegnijmy dalej. O, może się trochę wyleczmy. Bo ucierpieliśmy podczas tej naszej małej bójki. Weźmy broń. Dobrze się z niej strzelało. Chyba się do niej przyzwyczaję. Tu jest stacja benzynowa. Może jest tu i jakieś auto. Nie ma żadnego auta? Myślałam, że jakieś tu będzie. No dobra, poszukamy zaraz. Zaraz będziemy szukać dalej. Zobaczmy, co tu mamy. Coś możemy zgarnąć. O, grzybek. I grzybka możemy zjeść. Będziemy mieć osłonę. Małą, bo małą, ale zawsze. Zabierzmy z powrotem tę naszą broń. Super fajną. Zobaczmy, co tutaj mamy. Czy ktoś tu był przed nami? Nic tu nie widzę chyba. Na skrzynki nic nie ma. Dobra, to nie ma co. Lecimy dalej. Oj. A, dobra, zjedzmy. Nie, nie możemy.
Jabłko daje tylko życie.
Jak podaję tylko życie, no dobra, trudno. Oj, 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 oj. Gdzie to? Mamy tu druga likwidacja.
Gratulacje.
Jej. Dobra, a tu jakaś broń lepsza? Nie, chyba nie ma lepszej od nas. Na ten moment ten już dobrze strzela. Oj, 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 oj. Ojej. Ojej. Troszkę się nie udało być w tej pierwszej 60.
No ale za to dwie likwidacje.
Niewiele nam zabrakło. Dobrze, dobrze. No to spróbujmy jeszcze raz. Zobaczymy. Może pójdzie nam tym razem trochę lepiej. Ale emocje są, emocje są. Nie wiem jak wy, ale ja tutaj straszne czuję emocje w tej chwili. Oczywiście pozytywne, ale no zobaczymy.
Poczekamy jeszcze chwilkę na ten mecz kolejny. Usiu. Jest jeden mankament tych gier. Strasznie wolno się ładują. Jak jest przeciążenie na serwerach, to strasznie długo to trwa.
No faktycznie.
Tego momentu w grach nie lubię. Właśnie kiedy się ładują.
Myślę, że chyba nikt, <laughs> wiesz? To jest taki ten moment tego ładowania.
No i co? No? Ładujesz się? Okej, dobra, mały trening. A masz. Pod żebro. Sobie drzewko zetniemy, sobie gdzieś pobiegniemy, zobaczymy, potrenujemy. Łapanie broni w biegu. Cyk. Cyk, cyk. Uuu. Dziękujemy kierowcy busa. I no i pomału myślę, że możemy sobie zaraz wyskoczyć. Tu. Tu mi się podoba. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Poszybujemy trochę w dół. Jakąś kulą magnetyczną. Chciałam powiedzieć ognistą, ale to raczej jakaś kula magnetyczna mi się trafiła. O, ale tu będzie hałas przeciwników. O, panie. Ale to nic.
Dużo szans na likwidację, słuchaj.
Tak, tak, też o tym pomyślałam. Dobra, spróbujmy się wbić przez to okno, bo tu jest jakaś fajna broń. Tu jest jakaś fajna broń. O, proszę, cyk. Cyk. No jakaś jest. Zaczniemy od tej broni. O, gitara jest. Gitarą też się mogę bić. A to ciekawe. Ale dobrze. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Myślę, że poszukajmy jak najszybciej samochodu i zbliżajmy się ku środkowi mapy, tak myślę. Nie wiem. Takie mam przeczucie. To może tak, wezmę sobie tą broń spod czwóreczki.
Ojej, ojej. Jest, jest, udało się. Jest, pierwsza likwidacja.
Brawo.
Uff, nie było proste. O nie! O nie. Dałam się podejść od tyłu.
Ale grunt, że likwidacja była.
No nic, myślę, że to nie jest dzisiaj mój dzień. Bardzo wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku, za bycie ze mną tutaj i wspieranie mnie w tym moim debiucie. Zachęcam was wszystkich do oglądania filmików, które gra Michał, filmików ze zdrapkami, w których też czasem się pojawiam i ja, zasubskrybowania kanału. Ja już więcej od siebie dzisiaj nie dodaję. Michał?
No i ja chciałbym oczywiście też wam podziękować za to, że jesteście tutaj z nami. No i jakoś może tymi albo łapeczkami, albo komentarzami, bo myślę, że wam się podobało. No mi się podobała gra Kariny, więc myślę, że jak najbardziej jak to ją zmotywujemy, to jeszcze ją zobaczymy. A może będzie chciała jakąś swoją serię? Zobaczymy.
Może. Nigdy nie mów nigdy.
No to co? To do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cześć!